Wiemy już, że Veolia odpowiada za dostawy ciepła do mieszkańców stolicy, ale to nie wszystko. Dziś poznamy inne projekty, które idealnie wpisują się w światową strategię Veolii Green Up oraz cały proces transformacji energetycznej. W ostatnim czasie warszawski system ciepłowniczy został zasilony w źródła kogeneracyjne. Jarku, czy mógłbyś nam opowiedzieć coś na ten temat?
Kogeneracja to technologia wytwarzania prądu i ciepła z gazu. Przygotowane zostały dwie jednostki kontenerowe wraz ze stacją energetyczną i infrastrukturą towarzyszącą wyprowadzającą energię i ciepło do odbiorców. Kogeneracja polega na wytwarzaniu ciepła i energii elektrycznej w najbardziej efektywny sposób, czyli w jednym procesie technologicznym, tak zwanym skojarzeniu. Jej powstanie w warszawskich dzielnicach Włochy i Bielany ma uzupełnić system ciepłowniczy dla Warszawy w celu zazielenienia energii cieplnej.
Muszę zadać to pytanie. Jakie korzyści mają z tego tytułu nasi klienci?
Dzięki kogeneracjom, czyli takim małym jednostkom wytwórczym energii i ciepło, wspieramy warszawski układ ciepłowniczy, który jest oparty na pracy dużych elektrociepłowni. Ograniczamy dzięki temu emisję szkodliwych gazów.
Jak zarządzana jest praca jednostek kogeneracyjnych?
Innowacją, a jednocześnie wyzwaniem było włączenie kogeneracji w inteligentny system ciepłowniczy, który nadzoruje pracę warszawskiej sieci ciepłowniczej. Możemy monitorować pracę jednostki zdalnie, podglądając jej parametry technologiczne.
Takie działania to duży krok w stronę efektywności energetycznej całego systemu ciepłowniczego. A to nie koniec takich projektów, bo obecnie jesteśmy w trakcie budowy kolejnych jednostek.
Tak, powstaną kolejne jednostki przy naszych przepompowniach sieciowych. Wyprodukowane ciepło trafi do sieci ciepłowniczej, a energia elektryczna do sieci elektroenergetycznej.
Zazielenianie sieci ciepłowniczej to duże wyzwanie, a jednym z kroków jest wpięcie kogeneracji do naszego systemu ciepłowniczego. Transformacja energetyczna to jeden z kluczowych tematów, a idące za nim wymagania zmuszają nas do nowego spojrzenia na ten temat. Ado, zaprosiłam Cię dzisiaj do rozmowy i chciałabym, żebyś nam przybliżyła ten temat.
Zgodnie z wymaganiami dyrektywy Parlamentu Europejskiego Jako operator systemu ciepłowniczego jesteśmy zobowiązani do wytwarzania coraz większej ilości ciepła z odnawialnych źródeł energii lub ciepła odpadowego, zmniejszając przy tym emisję zanieczyszczeń, głównie chodzi nam CO2. W 2050 roku całe ciepło będzie musiało pochodzić wyłącznie z odnawialnych źródeł energii lub być ciepłem odpadowym. Jest to wyzwanie, przed jakim Veolia Energia Warszawa stoi, z jakim będzie się musiała zmierzyć w najbliższych latach. Dlatego oprócz kogeneracji rozwijamy również projekty odzysku ciepła.
W takim razie skąd możemy odzyskiwać to ciepło?
Ciepło możemy odzyskiwać z serwerowni, czyli centrów przetwarzania danych, ze ścieków, z przestrzeni metra, czy też z procesów przemysłowych. Istnieje już jedna instalacja odzysku ciepła ze ścieków w Szlachęcinie koło Poznania. Jej moc to 3 MW.
Czy mogłabyś nam przybliżyć tematy, nad którymi obecnie pracujecie?
Od 2022 roku w ramach powołanego programu odzysku ciepła i energii współpracujemy z partnerami, takimi jak MPWiK przy odzysku ciepła ze ścieków, z Metrem Warszawskim czy z przedstawicielami serwerowni na terenie Warszawy. Projekty są na różnym etapie rozwoju. Tak naprawdę lista ta nie jest zamknięta, cały czas staramy się poszukiwać i analizujemy nowe możliwości odzysku ciepła.
Jakie wyzwania stoją przed nami w tym obszarze?
Projekty te obarczone są wieloma wyzwaniami. Największym wyzwaniem, przed jakim stoimy, jest dostosowanie nowych technologii, takich jak pompy ciepła czy silniki kogeneracyjne, do pracy sieci ciepłowniczej. Niełatwo również znaleźć dogodną lokalizację na budowę takiej instalacji. Przy współpracy z partnerami, takimi jak MPWiK, Metro Warszawskie czy serwerownie, jesteśmy zobowiązani zapewnić 100% bezpieczeństwa pracy ich podstawowej działalności. Pewnym ograniczeniem jest też dla nas możliwość ingerencji w ich infrastrukturę.
Jakie korzyści mają z tego tytułu mieszkańcy Warszawy?
Przede wszystkim wartości ekologiczne, rozwój zielonego ciepła, rozwój gospodarki obiegu zamkniętego, czy też poprzez ochronę środowiska dzięki zmniejszaniu emisji CO2. Odchodzimy od paliw kopalnych i dzięki temu stajemy się bardziej niezależni. Wpływamy też pozytywnie na poprawę jakości powietrza w Warszawie poprzez zmniejszenie emisji.
Teraz udajemy się do Maćka i Wojtka, aby poznać temat węzła hybrydowego prosumenta ciepła. Znane jest nam pojęcie prosument energii elektrycznej, a my chyba tworzymy nowy model, mówiąc o prosumencie energii cieplnej. Maciek, czy mógłbyś nam przybliżyć ten temat?
Jasne. Węzeł hybrydowy prosument ciepła to innowacyjne rozwiązanie i nowy model współpracy pomiędzy odbiorcami ciepła z warszawskiej sieci ciepłowniczej należącej do Veolia, a Veolia jako dystrybutorem ciepła. Ma on na celu maksymalizację wykorzystania i produkcji ciepła odnawialnego lub odpadowego z instalacji wytwórczych klientów i wprowadzanie tego ciepła do warszawskiej sieci ciepłowniczej.
Czy mógłbyś nam przybliżyć tą technologię? Na czym ona polega?
Projektując węzeł hybrydowy, staraliśmy się nie zepsuć tego, co działa dobrze, czyli klasyczny węzeł cieplny, który jest niezawodny, bezobsługowy z punktu widzenia mieszkańca i sprawdzonym rozwiązaniem. Zresztą rozmawialiśmy o tym w drugim odcinku tej serii.
Tak jest.
W związku z tym, tworząc to rozwiązanie, jak powiedziałem, staramy się to, co jest dobre, zostawić w kształcie niezmienionym, a dołożyć coś, co da dodatkową wartość naszemu klientowi. W związku z tym w węźle hybrydowym odbiór ciepła cały czas następuje z sieci ciepłowniczej poprzez klasyczny węzeł cieplny, natomiast pojawia się nowa instalacja wytwórcza ciepła odnawialnego lub odpadowego. Czy to będzie pompa ciepła, kolektor słoneczny, czy dowolna inna technologia. Nie ma to znaczenia. Najważniejsze jest to, że ta instalacja jest wpięta do naszej sieci ciepłowniczej i całość wyprodukowanego ciepła jest wprowadzona do naszej sieci i odsprzedawana przez odbiorcę do Veolia.
Wojtek, powiedz nam, jakie korzyści płyną z zastosowania tej technologii?
Korzyści jest wiele. Jeżeli chodzi o optymalizację efektywności energetycznej, to poprzez zastosowanie naszego rozwiązania możemy zapewnić do 100% zapotrzebowania na ciepło z odnawialnych źródeł energii i znacząco wpłynąć na zmniejszenie współczynnika energii pierwotnej budynku. Patrząc przez pryzmat efektywnego zarządzania zasobami, istnieje możliwość wykorzystania ciepła odpadowego, czyli ponownego użycia energii, która w innym przypadku zostałaby utracona. A patrząc z punktu widzenia ekonomicznego, nasi klienci otrzymują atrakcyjną ofertę odkupu wyprodukowanego przez siebie ciepła w wysokości 80% ceny taryfowej dla wytwórcy ciepła. Dodatkowo nasi klienci mają możliwość postawienia swoich pomp ciepła na działkach Veolii, które są przystosowywane do farm pomp ciepła, co przekłada się na optymalizację przestrzeni wokół budynku i poprawę estetyki.
Mam nadzieję, że ta technologia będzie płynnym przejściem ze standardowego węzła cieplnego do technologii przyszłości, czyli waszego hybrydowego rozwiązania. Jesteśmy w domu Fundacji Ronalda McDonalda, czyli w miejscu, w którym rodzice dzieci mogą przebywać w trakcie ich długotrwałego leczenia. To tutaj Veolia zastosowała nowoczesne rozwiązanie technologiczne, aby zabezpieczyć potrzeby energetyczne budynku. Piotrze, jak nawiązała się współpraca pomiędzy Veolią a Fundacją Ronalda McDonalda?
Cześć Magdo. Jako wyzwanie, a może tym zadaniem dla Veolii przy współpracy przy budowie domu Ronalda McDonalda na kampusie medycznym było stworzenie systemu niezależnego od warszawskiego systemu ciepłowniczego, systemu, który będzie w pełni nowoczesny, systemu, który będzie w pełni zeroemisyjny, który pozwoli zmaksymalizować ilość ciepła, czy tam chłodu, czy innych energii ze źródeł odnawialnych, ale na pewno systemu, który będzie ekonomiczny. W związku z tym zostały zastosowane nowe technologie na czas budowy tego rozwiązania, tego projektu.
które właśnie pozwoliły spełnić te trzy warunki. Po pierwsze nieprzyłączenie do sieci, po drugie zrealizowanie ekonomiki, techniki i nowych technologii.
Co zakładało wypracowane rozwiązanie, które odbiega od standardowego sposobu podłączenia budynku do sieci ciepłowniczej?
Warto tutaj zwrócić uwagę, że faktycznie w obiekcie zostały zastosowane nowoczesne technologie, najnowocześniejsze technologie na czas budowy bodajże roku 2020. I mówimy tutaj o technologii trigeneracji, która jednocześnie pozwala produkować energię elektryczną, ciepło, ale również i chłód. Na potrzeby własne może też warto powiedzieć, że wszystkie instalacje techniczne zostały umieszczone na poziomie dachu, co jest też czymś innym, niestandardowym, bo na ogół mówimy o piwnicach, więc na potrzeby energii elektrycznej zostały wykonane instalacje paneli fotowoltaicznych o powierzchni około 150 m2, to jest 90 modułów paneli o mocy 26 kWp. Dodatkowo została zastosowana wytwornica wody lodowej, która zapewnia potrzeby chłodu w okresie, kiedy jest chłód, kiedy potrzeba jest pracy instalacji wentylacji czy klimatyzacji. To jest 26 kWp. Dodatkowo mówimy tutaj o pompie ciepła na potrzeby już jak gdyby samego ciepła, pompie ciepła gazowej, co też jest takim nienaturalnym rozwiązaniem na potrzeby właśnie ciepła, ale również na potrzeby pracy wentylacji, klimatyzacji, ponieważ ta pompa może też pracować na chłodzenie. Dodatkowo mamy 4 pompy ciepła zasilane już standardowo energią elektryczną o mocy 36 kW każda, które również mogą pracować w funkcji chłodzenia. I na koniec mamy kocioł gazowy, który jest źródłem szczytowym, kocioł gazowy też z zasobnikiem ciepła. To wszystko jest też spięte bardzo ciekawą takim rozwiązaniem, że cała energia, która się gromadzi, jest zgromadzona w 7 zbiornikach na potrzeby właśnie kumulowania ciepła i chłodu. Mamy 4 zbiorniki na poziomie 0, 2 zbiorniki na poziomie drugiego piętra i jeden zbiornik zintegrowany na samym dachu. I zbiornik pracujący z kotłem jest tym elementem szczytowym, który w momencie faktycznie, kiedy jest potrzeba dodatkowego ciepła, się wtedy uruchamia.
Olek, jak z punktu widzenia fundacji oceniasz wdrożone rozwiązanie?
Dom Ronalda McDonalda to miejsce, w którym mieszkają rodziny najdłużej hospitalizowanych dzieci w szpitalu, przy którym dom powstał. Najczęściej są to rodziny z oddziałów onkologii, neonatologii, transplantologii lub kardiochirurgii. Dom to ciepło, bliskość, codzienność, wszystko, co kojarzy się z prawdziwym domem. Od strony użytkowej rozwiązania Veolia są bardzo praktyczne i naprawdę ułatwiają naszą codzienną pracę nad obsługą domu.
Obecnie budujemy też trzeci dom Ronalda McDonalda przy Instytucie Pomnik Centrum Zdrowia Dziecka, czyli największego szpitalu pediatrycznego, do którego przyjeżdżają rodziny z całego kraju. Dom budujemy w technologii CLT. Będzie on ekologiczny, niskoemisyjny, parterowy, z 20 pokojami dla mamy, taty, zdrowego rodzeństwa lub też dalszej części rodziny, czyli babci lub dziadka. W domu znajdą się przestrzenie wspólne, takie jak kuchnia, bawialnia, pralnia, tak żeby ta codzienność w domu mogła być naprawdę łatwiejsza.
Dzięki, Olek. I tutaj należy podkreślić, że wszystkie programy Fundacji Ronalda McDonalda pomagają całym rodzinom chorych dzieci bezpłatnie i za to bardzo Wam dziękujemy. Dziś poznaliśmy nowe, niestandardowe i innowacyjne rozwiązania, które analizujemy, testujemy i wdrażamy w Veolii. Projekty, które poznaliście, będą wspierać cel, jakim jest dekarbonizacja ciepłownictwa.